Witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej Komitetu Obrony Pielęgniarek i Położnych. Ja nazywam się Ilona Kwiatkowska-Falkowska, jestem rzecznikiem komitetu. Na naszej konferencji są ze mną liderzy naszego komitetu, przewodnicząca Okręgowej Izby Pielęgniarek i Położnych pani Anna Wonaszek, przewodniczący Okręgowej Izby Pielęgniarek i Położnych pan Sebastian Iżykowski oraz wiceprzewodniczący Zarządu Regionu Ogólnopolskiego Związku Zawodowego Pielęgniarek i Położnych Rafał Daniluk. Chcemy poinformować Państwa o naszych dalszych działaniach, które rozpoczęliśmy szóstego listopada, jak Państwo wiedzą, w dwa tysiące czternastym roku pikietą pod Urzędem Marszałkowskim. Zaproponowaliśmy debatę w formie okrągłego stołu i tą debatę proponowaliśmy, aby wojewoda pomorski w formie okrągłego stołu zorganizował wspólnie z nami. Jednakże pan wojewoda nie był zainteresowany taką debatą. Chciał tylko wziąć udział, jeżeli byśmy mieli organizować taką debatę. Doszliśmy do wniosku jako Komitet Obrony Pielęgniarek i Położnych, że zorganizujemy sami. W czwartek w zeszłym tygodniu pan marszałek województwa pomorskiego Mieczysław Struk zaprosił nas na robocze spotkanie. I tu y, doszliśmy wspólnie do wniosku, że jest, jednak musimy rozpocząć działania, że będziemy rozmawiać. Efektem y, tych naszego spotkania było ustalenie daty i tu chciałam Państwa poinformować, że Okrągły Stół odbędzie się dwudziestego piątego lutego w dwa tysiące piętnastym roku na y, Ołowiance w Filharmonii Bałtyckiej w Gdańsku. O innych kwestiach dotyczących Okrągłego Stołu opowiedzą Państwu liderzy naszego Komitetu Obrony Pielęgniarek i Położnych. Poproszę o zabranie głosu pana Rafała Daniluka.
Jako związkowiec <clears throat> chciałbym powiedzieć, że dialog może mieć równie wielką moc, moc sprawczą, co protest. Wszystko zależy od tego, z kim się rozmawia i z jakimi intencjami strony siadają do rozmów. Nasza kampania pod hasłem Będziemy rozmawiać będzie trwała tak długo, jak długo wytrzyma to środowisko pielęgniarek i położnych naszego województwa. Proszę pamiętać, że mówimy o ludziach zmęczonych, sfrustrowanych, o ludziach pozbawionych nadziei, o ludziach oczekujących efektów naszych działań jako Komitetu Obrony Pielęgniarek i Położnych. Dlatego apeluję do wszystkich urzędników i polityków województwa pomorskiego, Pozwólcie, aby ta gałązka oliwna nie wypadła z naszej ręki. To od Was zależy finał naszych rozmów.
Na okrągły stół postanowiliśmy zaprosić osoby odpowiedzialne za kreowanie polityki zdrowotnej w naszym województwie, ale również w naszym kraju. Mamy nadzieję, że los pielęgniarek i położnych nie jest dla nich obojętny, tym bardziej, że wiadomym jest, że los pielęgniarki i położnej determinuje los pacjentów. Każdy z nas był, jest bądź będzie pacjentem. Jest to więc sprawa narodowa. Pozwólcie nam, pielęgniarkom i położnym, godnie wykonywać zawód pielęgniarki położnej, który ma na celu należytą, dać należytą opiekę naszym podopiecznym, opiekę pielęgniarską. My już mamy dziś wiele słów poparcia od osób, od polityków, którzy są bardzo blisko człowieka, od prezydentów miast, od burmistrzów, od y, starostów. Mamy nadzieję, że ich słowa także wzmocnią obrady Okrągłego Stołu. Zawód pielęgniarki i położnej jest to zawód, który ma dawać pomoc, który ma dawać jednocześnie też i radość naszym podopiecznym. I tak jak mój przedmówca powiedział, jeżeli jesteśmy sfrustrowani na co dzień, jeżeli pracujemy w trzech miejscach pracy, to tak naprawdę nie możemy, nie jesteśmy w stanie wykonywać swojej pracy należycie. Czas od rozmów przejść do działań.
Ciągle nie odpowiedzieliśmy sobie na pytanie, o czym będziemy na okrągłym stole rozmawiać, jaki będzie jego ostateczny kształt. Jako Komitet Obrony Pielęgniarek i Położnych chcielibyśmy, aby poruszał się on wokół trzech kluczowych poziomów. Pierwszy poziom to poziom podmiotów leczniczych, gdzie decydentami bezpośrednimi są dyrektorzy, prezesi spółek. Drugi poziom to poziom regionalny, to poziom wojewódzki, gdzie decydentami jest marszałek, zarząd województwa, starości, zarządy, zarządy powiatów. I tutaj chcielibyśmy wypracować wspólny program dla województwa pomorskiego, żeby pielęgniarki z województwa pomorskiego chciały tutaj pracować, żeby pielęgniarki i położne z województwa pomorskiego mogły w sposób właściwy swój zawód wykonywać. Poziom trzeci to poziom krajowy i tutaj chcielibyśmy wspólnie, wspólnie wypracować listę oczekiwań, listę zapytań, listę naszych postulatów do ministra zdrowia, do rządu, do Sejmu, w której chcielibyśmy się zwrócić o zmianę przepisów polskiego prawa, które pozwoliłyby na Właściwe obsady pielęgniarskie, na godne wynagradzanie pielęgniarek i położnych, wprowadzenie pielęgniarki do systemu oraz wycenę świadczeń pielęgniarskich i położniczych. Konkluzją i wynikiem Okrągłego Stołu powinna stać się Księga Dobrych Praktyk Województwa Pomorskiego. Jest to rodzaj umowy społecznej, w której wszyscy sygnatariusze, czyli uczestnicy Okrągłego Stołu i te osoby, które zgodzą się na zawarte tam porozumienia, zgodzili się na to, żebyśmy spisali te wszystkie nasze ustalenia i realizowali je krok po kroku i w sposób jasny, czytelny opinii publicznej pokazywali, w jaki sposób one są realizowane. Województwo pomorskie powinno być i może być liderem zmian w ochronie zdrowia w całej Polsce. Tutaj polskie pielęgniarki i położne powinny jako pierwsze znaleźć godne miejsce pracy.